I słuchajcie, tak jak wam mówiłem, zmienimy na pelet i jest ryba. I też nie głupia.
Coś fajnego. Przepiękny.
Jest kleń, kurczę, no. Rzeczywiście super. Ach.
No, to, to, to jest ryba.
Pelet czyni cuda. No już fajny, naprawdę, kurczę.
Tylko żeby jest tak delikatnie wpięty już.
Ach, i to jeszcze na bez ten, bez zadziorza, nie?
No.
Piękny klenio. Zmierzmy go sobie. pięćdziesiąt. Czekaj, żeby ładnie jakoś. pięćdziesiąt jeden, żeby nie naciągać. Żeby nie naciągać, to już to przeszło, ale pięćdziesiąt jeden. Czyli mój nowy rekord. O centymetr poprawiony, pięćdziesiąt jeden klenik piękny. Jeszcze raz wam go pokażę. Patrzcie, jaki pysk. Piękna ryba.